Rozgadały się przed chwilą wodniki, ale no jak zwykle tam sroka poleciała. O, teraz. Chciałem powiedzieć, jak zwykle w momencie, kiedy włączam komórkę, to się przestają odzywać, ale ten się odezwał. No to jest niesamowity ptak, szczególnie jak go się zobaczy zimą. Ma czerwony, długi dziób. No jest... Uważany był za ptaka bardzo rzadkiego jeszcze w latach, końcu lat 80., początku lat 90. W momencie, kiedy ja zacząłem studiować i robiłem pracę z ptaków wodno-błotnych, stawów rybnych, to się okazało się, że na jednym stawie mam więcej niż było domniemanych par wodnika w całym województwie radomskim. No, wynikało to z metod stosowanych wcześniej. Ptak dosyć skryty, w szuwarach występował i nikt nie stosował stymulacji magnetofonowej. Ja przyjeżdżałem w nocy, chodziłem z magnetofonem stymulowałem. I tak na przykład na stawach pod Sierpcami miałem 40 par. Na innych stawach miałem też podobne liczebności. I okazało się, że on wcale nie jest taki rzadki, jak wskazywały wcześniejsze informacje. Tylko po prostu no, wcześniej nie stosowano tego typu metod. Nabił okazjonalnie przez ornitologów, którzy dwa pokolenia przede mną byli w terenie, zresztą bardzo nieliczni, którzy się zajmowali ptakami wodno-błotnymi. Wobec tego te liczebności były małe. Później się to upowszechniło i okazało się, że ptak jest dosyć, powiedzmy inaczej, średnio liczny. Nie jest liczny, a w takich biotopach to cały czas wokół mnie krąży, bo go trochę wcześniej za pomocą komórki zachęciłem do tego, żeby się odzywał, żeby swoje prawa do swojego terytorium, które tutaj sobie wybrał, zgłaszał. Ja sobie oczywiście nie roszczę żadnych praw, no niemniej odpowiedział na to wezwanie. No i odzywa się. Chyba jest zaniepokojony, szuka tego pretendenta do zabrania mu tego miejsca.
Tam gdzieś około 30-50 metrów odzywał się drugi. No i gdzieś tam w tamtym szuwarze odszywał się trzeci. Więc no moglibyśmy mieć, no ze względu na odległość tę dzielącą, to są trzy odrębne terytoria. Czy są trzy pary, to nie wiadomo. Zobaczymy, jak to będzie, kiedy tu uzbrojony w troszkę lepszy sprzęt przyjadę. I chyba będę tutaj też, przyjadę w nocy, dlatego że no mogą być kolejne chruściele. Teren bardzo fajny wygląda. Jeśli nie zielonka, no to może kropiatka. To też kolejne ptaki, które mogą się tutaj pojawiać. Natomiast teren, jak widzicie, to jest cały czas dolina strumienia Malczewskiego. On tam dalej na tej wysokości, gdzie się kończą te wierzby, tam płynie Kosówka. No i później te dwa źródłowe potoki dają początek, przynajmniej nazwie tego cieku, który tutaj płynie, czyli rzece Mlecznej albo Strudze jeszcze w tym momencie jest to Struga. Do 100 km do rzecza. Strumień Malczewski ma nieco powyżej 40 km swojego dorzecza, natomiast Kosówka jest nieco mniejsza. Tego nie widać, bo w tej chwili proporcje się odwróciły. Ma powyżej 30, bodajże 4 km. Także po połączeniu zlewni tych potoków no mamy prawie 100 km kwadratowych obszaru, z którego spływają ścieki źródłowe, tworzące później rzekę, którą obecnie nazywamy Mleczną. Muszę pójść sprawdzić, co tam się pławi, bo to mi nie daje spokoju. Wydawało mi się, że na tyle go tutaj zwabię, tego wodnika, że zrobię sobie ładne zdjęcie, ale to marzenie ściętej głowy. Nie mam czasu. Gdybym się tutaj trochę na cały dzień tutaj zasadził, to pewnie jakieś ładne zdjęcia wodników bym zrobił. Zresztą możecie w internecie obejrzeć tego ptaszka, który jest no, niesamowicie wygląda. Niesamowicie się zachowuje, jak widać. Cały czas się zastanawiam, co tam się pluszczy. Idziemy sprawdzić.